Miskanty, rozplenice, ostnice, trawy, trawy ozdobne, gwiazdy jesienią w naszych ogrodach. Ale jest przecież ich królowa, trawa pampasowa. Jak się nią zająć, jak ją przezimować, żeby jej nie zamordować i do czego może nam się przydać lakier do włosów? O tym dzisiaj. Dzień dobry. Dlaczego ta trawa jest nazywana królową traw? No tutaj nie muszę nic opowiadać, przecież spójrzcie, piękne, mysiate bazie, białe bądź różowawe albo lekko beżowe, ale wszystkie piękne, ogromne. To takie, że ma się ochotę je przytulić. Ale jest ona owiana złą sławą, o czym Wam już wspominałam w pierwszym odcinku na tym kanale. Dlaczego ona nam nie zimuje? O zimowaniu takiej piękności powinniśmy pomyśleć już w momencie jej zakupu, bo to jest, słuchajcie, największy błąd, że spodobało nam się, kupujemy, sadzimy, a nie do końca wiemy, czego ona potrzebuje. Słońca to najważniejsze, ale jeżeli chodzi o długie, paskudne jesienie i zimy, no to tutaj niestety zabójstwem dla niej jest woda. Jeżeli posadzimy takiego pampasa na niezdrenowanym miejscu, w ziemi gliniastej, no to on po prostu nam zgnije. Dlatego należy takie stanowisko bardzo dobrze zdrenować, nasypać keramzytu bądź drobnych kamyków, znaleźć takie miejsce jak tutaj. Ta rabata jest tam pochyła i ta woda tutaj wiecznie ucieka, dlatego ona nie ma problemu z zimowaniem i do tego zakwita w ten sposób. No ale jeżeli już posadziliśmy i przyszła nam ta zima, no to musimy ją jakoś ochronić. W przypadku trawy uprawianej w donicy problem jest nieco mniejszy, bo nawet jeżeli daliśmy złą ziemię, możemy tą donicę po prostu postawić gdzieś pod dachem i już mamy sprawę załatwioną. Jeżeli to jest młoda roślinka, warto by było taką trawę, donicę ocieplić z racji tego, że ta trawa wytrzymuje do nawet minus dwudziestu stopni, no ale tylko w tym momencie, kiedy ma sucho. Młode roślinki oczywiście są mniej odporne i na tą temperaturę trzeba uważać. Jeżeli kupiliśmy na wiosnę małą roślinkę i dopiero będziemy ją zimować pierwszy raz, a posadziliśmy ją w tej glinie albo w niezdrenowanym podłożu, no to słuchajcie, zostaje nam działanie mechaniczne. Można zbudować jakiś daszek, namiocik, ochronić ją w jakiś sposób przed tą wodą. No ale jeżeli udało nam się, że roślinka nam przetrzymała poprzednią zimę, a boimy się, że tej już nie, bo już nie mamy jak jej przykryć, zadaszyć, no to moi drodzy, jak ktoś ma talent, można trawy pozaplatać. Albo związujemy je w takie snopki i to oczywiście robimy w rękawicach, bo ona tnie potwornie paluchy, tak? Albo zaplatamy piękne warkocze. Ja niestety nie umiem tego robić, a bardzo żałuję, ale nie robimy tego absolutnie teraz, tak? Kiedy jest jeszcze październik, kiedy jest listopad, nawet początek grudnia, dopiero wtedy, kiedy temperatura już znacznie spadnie, kiedy liście zaczynają żółknieć, choć pragnę zauważyć, że one nie zawsze żółkną, bo dwa lata temu ona przetrwała mi zimę w stanie półzielonym i nie było tam zupełnie żadnych żółtych liści, które można by było zaplatać. Przy okazji powrotu do pampasa pokażę Wam mój drugi egzemplarz. To na dziewięćdziesiąt procent jest pampas, nie na sto procent Wam tego nie powiem, dlatego że ja ją wysiewałam z nasion i takie mogą być właśnie skutki wysiewania pampasa z nasion. On jest przeogromny, żeby Wam to pokazać, ja sobie zeskoczę w dół, bo stoję na murze.
Ops. I teraz stoję razem z nim. No jest potwór, jest naprawdę ogromny. Tak, tyczki ma też przeogromne. No ale jak te tyczki wyglądają? Czy to jest ładna tyczka? Nie, one są takie pożółkłe, wyglądają jak już takie uschnięte, bardzo stare. Dodatkowo takie jakby posklejane, więc no to nie jest efekt wizualny, o który nam chodzi. Natomiast y, sama, y, li, samo listowie jest fantastyczne i taka trawa świetnie zastąpi nam na przykład tuję na żywopłot, bo dwa metry to już spokojnie na żywopłot wystarczy. Trawa pampasowa naprawdę nie jest y, trudna i naprawdę można ją z powodzeniem uprawiać, pamiętając tylko o tym drenażu, który jest naj, naj, najważniejszy. Oczywiście słoneczne stanowisko i odrobina nawozu latem jej nie zaszkodzą. O podlewaniu w upały też należy pamiętać. Ale te tyczki, moi drodzy, <clears throat> będą nam tutaj zdobiły wszystko do yy, wiosny praktycznie. Trochę je wiatr wyszarpie, ale możemy też cieszyć się nimi w domu. Tylko wiecie co, ona jak już trochę tak postoi, to się zaczyna linić, tak? I lecą potem w domu takie frędzle i obrasta to kurzem i niefajnie. Żeby ona nam się ładnie przechowywała w domu, należy użyć lakieru do włosów. O, elegancko, nie za mocno. Tak. Panie będą wiedziały, o co chodzi. <laughs> Panowie się muszą żon zapytać, jak się używa poprawnie lakieru do włosów, nie za dużo. I w ten sposób tyczka nam się nie będzie tak obsypywała i będzie nas cieszyć, moi drodzy, do wiosny. Wrócimy na pewno jeszcze do jakiejś bardziej szczegółowej uprawy pampasa wiosną. Może kupię coś nowego, pokuszę się może o różową, bo jest fantastyczna, ale jeżeli zamierzacie uprawiać pampasy, nie dajcie się nabrać na niebieskie pampasy, fioletowe i różnego typu odmiany kolorystyczne, bo to wszystko jest niestety photoshopowy fake. Życzę Wam udanego weekendu. Trzymajcie się. Pa!